Mamy dach. Wielki, piękny widok. Schodzimy na dół po schodach. Mamy po lewo taką sypialnię z szafą. Dużo łóżek. I mamy tutaj od strony wewnętrznej uliczkę bardzo cichą. Później mamy jeszcze jedną sypialnię. Korytarz, na którym są szafy. I mamy bano, prysznic. Spoko wygląda nawet. Otwiera się. Pan mówi, że będzie wymalowane. I sypialnia główna z widokiem. I Piotrek. I jeszcze jedna sypialnia z widokiem. Schodzimy na dół. Mamy wyjście od uliczki. I jedzie ktoś do szkoły. Skuterkiem akurat. I mamy sypialnię dla babci z szafą. I mamy łazienka. Mamy kuchnia, ale nie ma zmywarki ani piekarnika. I mamy salon. Spoko, nawet z dużym stołem. Wszyscy się powinni zmieścić. I mamy piękny tarasik. I pan biega i wychodzimy na Malagę.